To czas, niech go piorun trzaśnie. No, prawdę mówiąc, jak jestem na świecie, jeszczem tak pięknie zębami nie dzwonił. Wicher, deszcz, zimno, psa by nie wygonił. A, stryjaszek, dzień dobry.
Mój Gustawie drogi, powiedz, że szczerze, chcesz czy nie chcesz żony?
Chcę, chcę, stryjaszku, jestem jej spragniony.
A nocne wycieczki, tajemne wyprawy?
A bardzo ciekawy, co moje panny obchodzić to może, kiedy, jak i gdzie ja spać się położę.
O na miłość Boga, jeśli ci jeszcze moja przyjaźń droga, nim się odezwiesz, pomyśl pierwej nieco, czy w sensie słowa jakiekolwiek klecą? Takich szaleństw serce moje dłużej nie wytrzyma. Idźże się połóż wreszcie, bo mrugasz oczyma. Cóż cię, pani Albinie, sprowadza tak wcześnie?
Niestety.
Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie.
Ach, jakże mam nie wzdychać, kiedy w smutku tonę, kiedy nocne minuty łzami policzone. Już dwa lata się kończą, jak powabność Klary wznieciła moję miłość, bez granic, bez miary, łzami skropię jej ślady. Skropię całą drogę i kamień już bym zmiękczył, jej zmiękczyć nie mogę.
Może cię kocha?
Umarłbym z radości, lecz złudne nadzieje. Jej serce stygnie, a moje goreje. W sekrecie ci powiem, Klara z Anielą przedsięwzięcie mają, że nigdy w świecie się za mąż nie wydają.
Szczerze?
Co? Ty się śmiejesz z tego?
Śmieję, bo nie wierzę.
Tyś radosny zawsze.
Ty zaś nie płacz, a losy będą ci łaskawsze.
Drażnić Albina? Dręczyć? To już się nie godzi.
Cóż, pójść za niego?
Ja tego nie mówię, niech mu przynajmniej o przyczynie powie.
Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona.
Ach, tego nie chcę i ty nie taka sroga.
Gardzę miłością, jestem niewzruszona.
Wzdychaj więc każdy.
I kochaj się we mnie, by jęczał daremnie.
Dlaczegoż w tobie? I moje serce nie więcej im sprzyja.
Anielo, ręka. Powtórzmy tu śluby, nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiecą stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną.
Oprócz mojego stryja i stryjecznych braci, i pana Karola, Kazia, Stasia.
I mego ojca, i pana Jana, i Józia, Hola, hola!
Na ostrożności nikt nigdy nie straci. O wy mężczyźni!
Piekło was zrodziło.
Czy nie ma kraju, gdzie by was nie było?
Po długiej wojnie zawieszenie broni.
Pokoju proszę.
Któż od niego stroni?
Nie każdy godzien.
Pierwszy więc warunek.
O, nie tak bystro.
Wzajemny szacunek.
I neutralność moja.
Punkta więc ułożę.
Żarty.
Dwakroć przysięgnę.
Przysięga bez miary, kto żebrze wiary.
Że z tak niewinną duszą, tak za młodu, już doświadczyłaś, co to męska zdrada.
Już doświadczyłam i któż to powiada?
Mszcząc zatem krzywdy całej płci niewieściej, nadobna Klara poprzysięgła sobie nie uszczęśliwić żadnego z czcicieli.
A ktoż tak mówił?
Kto? Albin.
Raz jeszcze powiem, sto razy powtórzę, iż moja dusza znieść mężczyzn nie może. Nienawidzić ich moje przedsięwzięcie. Dwakroć przysięgam i dochowam święcie.
Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo.
Nie na mój.
Twój pani.
Nic nie wiem.
Przebacz.
I tak będzie.
Szczerze?
Szczerze.
Ani nie spojrzysz, to nie do zniesienia. Czy to tak bawi, czy to tak przyjemnie, że cierpię tyle?
A to i cierpienia.
Alboż nie wierzysz w mą miłość ku tobie?
Nie wierzę. Wpuść mnie pamięć ten przedmiot niemiły.
Łatwo ci kazać, nie spełnić, nad siły. Patrz, u nóg twoich błagam twej litości. Otóż to, to jest przyczyna, to powód wszystkiego złego. Chodzi, łazi cień Albina, płacze diabli, diabli wiedzą czemu.
I jemu teraz szkodzę, odszedł w srogim gniewie. Nigdy Klaro nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzyma sroga serca rana.
Otrzymać może, ale nie ode mnie.
Co każesz, to zrobię. Cóż zrobić?
Pójść sobie. Gadaj, gada. Milcz, milczy. Idź, idzie. Stój, stoi. A niechże się sprzeciwi, niech się Boga boi. Bo ta uległość mimo woli zdania i nienawidzić i kochać go wzbrania. O czym tak dumasz? Piszesz dzieło może?
Ach, Klaro, żebyś ty wiedziała, przez wzgląd na przyjaźń byś sekretu nigdy nie wydała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha Anielę.
Kogo?
Anielę, ale radość nie pozwala. Nie dręcz się dłużej obawą daremną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. Ja mężczyzn nienawidzę. On los w moje ręce składa, bronić go muszę. Nieszczęśnika wydać nie wypada.
Moja Anielo, niech cię Pan Bóg strzeże, byś z męskich sideł klęski nie poniosła. Jak widzę, twa nienawiść do nich już wygasła.
O, jak cię kocham, ja ich nienawidzę.
Kto tu był?
Gustaw.
Wylewał swe żale.
Nie dasz wiary, chcę się żenić z tobą.
O, panie Guciu, będziesz ty miał zadość.
Ale nie Gustaw, Radość.
Ja nie chcę, nienawidzę jego stryja. Wolę już klasztor albo i Albina.
Wiesz ty, ja mniemam, że ta Aniela jest bardzo szczęśliwa.
Daj mi tam pokój, teraz czasu nie mam. Niech sobie szczęścia ile chce używa.
Tak być kochaną.
Tobie to nowina, lecz nie mnie, duszko, wszak ci mam Albina.
Oho, już po nim. Mnie pokochał skrycie.
Co to za dyrdy mały?
Gustaw wyjawił mi to w sekrecie.
Wszak rano wzdychał.
Przez grzeczność, nałóg.
Błagał. Wierz tu, mężczyźnie, jak bóbr płakał rzewnie. Błagał, przysięgał, od miłości ginął, a koniec końców chorągiewkę zwinął.
Co? Dobrym radca i przyjaciel szczery.
Dzięki, Gustawie, za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już dwanaście razy.
A sześć westchnęła.
O nie, tylko cztery.
A ty westchnąłeś?
Raz tylko, z daleka.
Jak cię przynagli, wyjdź za drzwi u licha.
Ach, czy zdradzić to jest w stanie?
Klara najpierwsza.
Zbyt błędne mniemanie.
Ile mnie złego, tyle jej korzyści.
Co, komu co, Klarze?
Radość ją zaślubi.
Radość być nie może, ona nie zechce.
To już ułożono, przez zemstę ku mnie z Klarą się ożeni, mnie wydziedziczy i na zawsze los odmieni. Ty jedna rozumiesz, umiałaś pojąć i przebaczyć umiesz.
Nienawidzić? Tak, każda plecie baje, ale to nie tak łatwo, jak się zdaje. Z gniewu do nienawiści droga bardzo bliska. Lecz kto czule nam rękę ściska, jak mamę kocham, nie potrafi żadna.
Nie ma anieli?
Samej rzeczy nie ma. Czy mam winszować?
I czego proszę?
Nowego kochanka.
Nie wiem o żadnym.
Żartuję, stryjanka.
Wolę sto razy rozstać się z tym światem.
Lecz jest droga.
Rozumiem.
Daj mu pewność.
Radost, Radost, chce się żenić ze mną.
A ty?
Wprzód umrę.
I on ma nadzieję ciebie przymusić?
Za ojca rozkazem.
Co? Radość z tobą? Tego nie dożyję. Idę, uwolnię i pomszczę cię razem.
Ach, Albinie, stój, stój, on go zabije.
Radost porywczy, ale dobry w duszy, prośbami, łzami na końcu się wzruszy. A dalej? Gustaw odejdzie, ja płakać będę, on się nie użali, zapomni.
Nigdy.
A tamta?
Tyś jest, tyś nią była zawsze.
Zatem i Klarze.
Odpuszczona wina. Albin ją kocha, a ona Albina.
Nim zaślubisz Klarę, mnie zabić musisz.
A to co za licho? Ja Klarę? Czy ja straszydło na młode dziewczęta? Ale skąd twoja zemsta taka zawzięta? Kochasz aniele?
Ja? Kto mi to powie?
Ja cię rozumiem i serce córki powierzam ci śmiało.
A teraz drugą zajmijmy się parą. Albinie, zbliż się.
Co ty na to, Klaro?
Ach, gdybym mogła, na złość bym nie chciała.
Ale nie możesz.
I kochać cię muszę.
Niech was ten złączy, komu za to chwała.
A cóż to u diaska? Czy ja straszydło na młode dziewczęta? Ale skąd twoja zemsta tak zawzięta? Kochasz aniele?
Ja? Kto mi to powie?
Gustaw.
Tak, Gustaw.
Gustaw. Gustaw z trzpiotem, naplótł nabroił, ale czy szczęśliwie? Tu się, anielo, przekonamy o tym.
Ja cię rozumiem.
Ja się tylko dziwię.
I szczęście córki powierzam ci śmiało.
A teraz drugą zajmijmy się parą.
Cóż ty na to, Klaro?
Chcę, chcę, ja ręczę.
Ale...
Już się stało.
Ach, gdybym mogła, na złość bym nie chciała.
Ale nie możesz.
I kochać cię muszę.
Niech was ten złączy, komu za to chwała. Bądźcie szczęśliwi tak, jak się kochacie. Cóż, śluby poszły? Każ się podkuć, bracie. Wszystko więc dobrze.
Ale na mą duszę nic nie rozumiem. Powiedz, Guciu drogi.
Dzięki, stryjaszku, za twoje przestrogi.
Śluby panieńskie? Cóż anielo znaczą? Czyż wolno się dziś bawić, nas mężczyzn rozpaczą?
A czy przystoi dzisiaj facetowi szlochać po kątach, damskie serca łowić?
To z bezsilności wciąż łkałem w ukryciu, bom nigdy tak żadnej nie kochał w życiu.
Mężczyzna być stanowczym winien, w każdym względzie, bo nie lada pantoflarz w przyszłości zeń będzie.
Nie oceniaj pochopnie mego zachowania, zechciej też mieć na względzie usilne starania. Zdania swojego nie przystoi bronić, aby delikatnego serca nie ugodzić.
Zechciej choć raz głos podnieść, o tych tonów parę, aby męstwa twego poznać mogła miarę. Uporem swym się wykaż, nawet w małej rzeczy, żeś stuprocentowym facetem nikt już nie zaprzeczy.
Przepełniła się czara, moja panno droga, już więcej twych progów nie tknie moja noga. Rób co zechcesz i składaj sobie dalej śluby, lecz Wkrótce do lusterka rzeczesz czule luby.
Nie odchodź, próżność ujęła moje serce i kazała ci oddać w szpony poniewierce. Kobierca mi pod stopy nikt z mężczyzn nie ściele. Zechcej więc go rozłożyć, na ślubie, w kościele.
Nie wierzę i anieli zimne serce szlocha. Albina wzruszył? Przypuszczam, że raczej sumiennie zagłuszył.
A kto podstępem wdarł się w łaski moje, kto zataił przede mną swe nocne podboje, ostrożność nie zawadzi, chciej mieć to na względzie. Wczorajsze życie z dniem jutrzejszym już takie nie będzie.
Fakt, fortelu użyłem. To jedyny sposób, byś swoje serce zechciała dopuścić do głosu. Lecz zapewniam cię szczerze, w świadków obecności, o mej dozgodnej ku tobie szczerości.
I dla nas na tej scenie znalazła się rola.
Pobłogosławić młodzież właśnie przyszła pora.
Niech zgoda między wami panuje, Albin Anielę, Aniela Albina szanuje.
Szczerość związek buduje, miłość cementuje, niech w waszym życiu nigdy nie brakuje, a przysięga, jaką złożycie na stopniach ołtarza, niech żadna ludzka władza nie podważy.
Nie kwiat, lecz owoc o wartości stanowi rośliny.
Gdy poznać chcesz człowieka, patrz na jego czyny.
Wnet zrozumiesz, myśl pojmiesz i ocenisz słowa.
I roztropnie ocenisz, czy to mądra głowa.
Miłość nam serce wzrusza jest subtelnym gestem.
Kiedy ją zauważysz, sama powie jestem.